Rok przygotowań i wreszcie jest. Nyska Liga Bowlingowa, bo o niej mowa, podbija powiat nyski, a recepta na sukces jest banalna. To po prostu gra dla wszystkich. Kręgielnia to nowy wymiar rozrywki w Nysie. Księgowy, stolarz, informatyk, muzyk, nie liczy się zawód, nie liczy się płeć ani nawet wiek. Gra w kręgle jednoczy firmy, rodziny i przyjaciół, bo tu chodzi przede wszystkim o świetną atmosferę. Nowoczesne miejsce rozrywki mieści się na ulicy Prudnickiej w Nysie pod Zielonym Kogutem.
Pomysł na przeprowadzenie rozgrywek Ligi Bowlingowej powstał już w grudniu ubiegłego roku. Do tej realizacji, zanim przystąpiliśmy, to rozegraliśmy trzy turnieje z udziałem szesnastu drużyn, takie przygotowawcze właściwie do tej ligi. I te drużyny, które grały udział w tych rozgrywkach ligi, tego turnieju bowlingowego, stworzyły pierwszą ligę bowlingową. Pozostałe szesnaście drużyn w tej chwili tworzy drugą ligę i walczą o awans do pierwszej. Są to nowicjusze, pierwszy raz na torze, ale muszę powiedzieć, że wiele z tych drużyn, które gra w drugiej lidze, swoim poziomem dorównuje tym zespołem, które już rok czasu bawią się na Nyskiej Kręgielni.
Rezultaty osiągane przez poszczególnych graczy po kilku rozegranych kolejkach stale rosną, ale dla uczestników najważniejsza jest zabawa.
Jak żeśmy ruszali, wszyscy mówili, że to będzie świetna zabawa, ale w tej chwili już wszyscy występują w profesjonalnych strojach, koszulkach klubowych. W tej chwili regularnie trenują, uzyskują coraz lepsze rezultaty. W stosunku do pierwszego turnieju, który żeśmy rozgrywali, ten poziom wzrósł znacząco, naprawdę znacząco i nie boję się powiedzieć, że w tej chwili nasze zespoły z tej Nyskiej Ligi Bowlingowej mogły spokojnie rywalizować z drużynami z wrocławskich czy opolskich kręgielni.
W rozgrywkach Nyskiej Ligi Bowlingowej biorą udział trzydzieści dwie drużyny podzielone na dwie ligi. Kto wygra, kto spadnie, kto awansuje. Wszystko zweryfikuje tor, a organizatorzy zadbali o zachowanie zasad fair play.
Jednym z dodatkowych takich atutów tej ligi jest fakt, że drużynę tworzy minimum jedna kobieta. Jedna kobieta musi grać w tej lidze. Tworzy taką fajną atmosferę rodzinną. W sumie wszyscy się dobrze znamy, wszyscy się świetnie bawimy i myślę, że to jest największym sukcesem Nyskiej Ligi Bowlingowej.
Z założenia od razu, jak planowaliśmy tą kręgielnię i chcieliśmy ją otworzyć, stawialiśmy na kameralność. A więc nie na masówkę, tak jak na wszystkich dużych kręgielniach, czy to w Opolu, czy we Wrocławiu, gdzie nie ma prywatności, bardzo ciężko jest nawiązać kontakt, tylko mały, przyjemny lokal z bardzo kameralnym nastrojem, który sprzyja nawiązywaniu przyjaźni, kontaktów. Ludzie czują się tu jak u siebie, chcą grać, grają, rywalizują ze sobą, a jednocześnie są kolegami, przyjaciółmi. Te przyjaźnie, te kontakty nawiązane tutaj później przekładają się na życie poza kręgielnią, na życie prywatne, więc Myślę, że to jest największy atut tej kręgielni.
O tym, że atmosfera wśród graczy jest wspaniała, świadczą choćby wspólne wyjazdy integracyjne do Czech, organizowane imprezy okolicznościowe, w tym również imprezy charytatywne.
Dotychczasowe nasze sukcesy największe to oczywiście zorganizowanie turnieju charytatywnego dla Natalii Paździerskiej. Graliśmy tutaj cały wieczór jeden, uzbieraliśmy ponad dwa i pół tysiąca złotych dla Natalii, to był jeden z takich. Poza tym kolejnym naszym wielkim sukcesem jest to, że w tej chwili prowadzimy już rozmowy, są na ukończeniu i chcemy otworzyć ligę, Euroligę z udziałem czeskich i polskich drużyn. Wszystko idzie w dobrym kierunku i myślę, że jeszcze w tym roku y, będziemy w Czechach, dopniemy to do końca i w następnym roku chcielibyśmy ruszyć z tą Euroligą. Y, to będą reprezentacje poszczególnych kręgielni, dziesięcioosobowe, rywalizować. Mają być trzy drużyny z Czech i trzy drużyny z Polski.
Koszty udziału w lidze to dwieście złotych od kilkuosobowej drużyny za cały sezon grania. Przyjemności udziału w zabawie nie sposób zmierzyć.
W tej chwili planujemy rozegranie jeszcze takiego turnieju y, par. To będzie turniej, który ma na celu zintegrować całe nasze środowisko bowlingowe. Turniej par będzie polegał na tym, że zgłosi się do turnieju, jeżeli wszyscy się zgłoszą, to będzie około dwieście osób. Te dwieście osób wpłaci, to są śmieszne pieniądze, za jedną rundę osiem złotych. I następnie rozlosujemy pary. I może być tak, że ktoś zagra, parę będzie tworzyć zawodnik z pierwszej ligi, zawodniczka z drugiej ligi i każda kobieta startująca w tych rozgrywkach otrzymuje dodatkowo trzydzieści punktów gratis. To jest wiadomo, takie są tutaj zasady na kręgielni, że kobiety w meczach, w turniejach indywidualnych czy w turniejach par otrzymują dodatkowo trzydzieści punktów.
Odzew na ligę i turnieje jest tak duży, że w najbliższym czasie możemy spodziewać się nowych zespołów, które dołączą do rozgrywek.
Razem z zarządem ligi planujemy rozszerzenie rozgrywek o dodatkową trzecią ligę, więc wszystkie osoby, które są z Nysy lub mieszkają niedaleko Nysy, są zainteresowane, zapraszamy. Tuż po nowym roku startuje trzecia dodatkowa liga dla wszystkich pasjonatów bowlingu, kręgli, jak również dla tych, którzy jeszcze nigdy w to nie grali, a chcieliby zobaczyć, na czym to polega.
Wszystkie wiadomości o naszej lidze bowlingowej można przeczytać w Nowinach Nyskich, ale również na naszym profilu na Facebooku, gdzie istniejemy pod nazwą Nyska Liga Bowlingowa. Tam wszystkie wiadomości są zamieszczane w miarę na bieżąco. Często już godzinę czy dwie po zakończeniu meczu można zobaczyć najnowszą tabelę i najświeższe wyniki. Zapraszamy wszystkich bardzo do naszej ligi bowlingowej. Naprawdę warto tu przyjść. Jest to niepowtarzalne wrażenie. Poznaliśmy tu super nowych ludzi. Wielu z nich nie znałem jeszcze pół roku temu, a w tej chwili razem gramy, razem się bawimy. Naprawdę polecam.
Tu są zawodnicy od lat szesnastu Do lat siedemdziesięciu grają. Nie ma tu żadnych ograniczeń wiekowych, wszyscy się wie-, świetnie bawimy, wszyscy się świetnie rozumiemy. Bardzo dużo firm, y, przystąpiło do rywalizacji, także oczywiście, y, wiadomo, środki masowego przekazu, mamy tu R T O, mamy tu radio i F M, y, także naprawdę, y, fajni, fajni ludzie tworzą tą naszą rodzinę bowlingową i z tego jestem bardzo, bardzo, bardzo dumny. Są też prywatne zespoły zakładane przez, y, ludzi, którzy przychodzą na kręgle, y, nazwy przeróżniste, naprawdę ciekawe, niektóre, niektóre aż bardzo ciekawe, niektórych sam nie rozumiem do końca, ale, y, tworzy to fajny klimat i naprawdę warto przyjść na kręgielnię do nas i się do nas, do naszej rodziny bowlingowej dołączyć.
Kręgielnia zmienia oblicze rozrywki w naszym mieście, a dla stałych bywalców to możliwość rozegrania meczy i sparingów na własnym podwórku, bo do tej pory musieliśmy korzystać z gościnności Wrocławia, Głuchołaz oraz czeskich miejscowości.